Termin septyczny, instrukcje instalacji. Nowoczesny domek lub wiejski dom jest nie do pomyślenia bez znajomych udogodnień. Jak zrobić podszewkę z cegły? Kończąc piwnicę budynku cegłą, można dać mu łaskę i zmieniamy złamaną płytkę własnymi rękami. Zalecenia dotyczące naprawy kafelków. Rozpoczynając naprawę w łazience, najpierw oceń jej ogólny stan. Czasami głosy plus głos. Głos przeciwko. Parapet balkonu jest integralną częścią struktury architektonicznej domu. Ogrodzenie określa nie tylko pojawienie się loggi lub balkonu, ale także uzupełnia styl całej fasady budynku. Zastanów się, które materiały są odpowiednie do stworzenia silnego i niezawodnego parapet. Opisujemy podstawowe wymagania i technologie instalowania ogrodzenia balkonowego. Wymagania dotyczące ogrodzenia balkonowego. Ogrodzenie balkonu pełni dwie główne funkcje, ochronne i dekoracyjne. Porada powinna zapewnić bezpieczeństwo ludzi na balkonie, a jednocześnie uczynić fasadę pokoju bardziej atrakcyjnym. Niezależnie od materiału produkcji i metody instalacji struktura ogrodzenia musi odpowiadać następującym parametrom. Cechy ogrodzeń balkonowych z różnych materiałów. Ogrodzenie drewna. Opis i funkcja instalacji. Drewno jest bardzo technologicznym materiałem, który jest dobrze podatny na różne przetwarzanie. Doświadczony mistrz jest w stanie zrealizować najbardziej niezwykły pomysł i stworzyć drewniane ogrodzenie o niezwykłej formie. Naturalne piękno tekstury drzewa w połączeniu z ozdobnymi poręczami i dekoracyjnymi stojakami ozdobi nie tylko balkon, ale także dom jako całość. Oryginalność projektu osiąga się przez kombinację pionowych i poziomych osi dzienników. Jednocześnie ważne jest, aby formy i rozmiary przypominały ogólną architekturę pokoju. Stolice, poręcze i sekcje wewnętrzne mogą być prostokątne, okrągłe lub kwadratowe. Kształt sekcji zmienia się lub utrzymuje na całej długości. Drewniane ogrodzenia są często wzmacniane metalowymi nawiasami, rozpórkami i narożnikami. Stojaki są zamontowane na gotowej betonie lub drewnianej podłodze. Do naprawy elementów używana jest kotwica z gwintowaną spinką do włosów, a jeśli dostęp do podłogi z dołu można wykonać, wówczas mocowanie można wykonać za pomocą capercaillie. Wady ogrodzeń drewna to ich wysoki koszt i podatność na projektowanie atmosferyczne. Poręczą musi być obróbka specjalnymi materiałami na farby odporne na światło słoneczne, wilgotność, fluktuacje temperatury i naprężenie mechaniczne. Optymalne lekarstwo na zewnętrzne lakier alkyd amerykański ma dużą odporność na atmosferę, elastyczność i twardość. Aby przetworzyć drewniane ogrodzenia, Konieczne jest użycie gleby, impregnacji i lakieru od jednego producenta. To gwarantuje ich wspólną kompatybilność szkło. Wybór materiałów i zasad instalacji. Szklane ogrodzenia balkonu wyglądają nowocześnie i kreatywne. Taki parapet jest wytwarzany na cała szklanka za pomocą metalowych elementów. Laminowane szkło wielowarstwowe służy do ustalenia balkonu i loggias. Warstwy szklane są utwardzone zgodnie ze specjalną technologią i przyklejone razem z laminowanym filmem. Taki materiał po podgrzaniu do sześćset C ma prawie każdy kształt, bez utraty gładkości i siły. Ta właściwość jest umiejętnie używana przez projektantów i mistrzów do tworzenia nietypowych ogrodzeń z płynnymi zakrętami. Szklane ogrodzenia muszą odpowiadać następującym parametrom. Przy wielkości płótna sześćset trzysta siedemdziesiąt pięć milimetrów i mniej, grubość szkła powinna wynosić co najmniej trzy milimetry, jeśli płótno wynosi dwa tysiące pięćset do tysiąca sześciuset milimetrów. Minimalna grubość szkła wynosi siedem milimetrów. Ogrodzenie jest przymocowane do podstawy balkonu za pomocą spawania, śrub, kotwic i związków klejowych. Połączenie szklanego płótna z metalowymi pionami jest wykonywane na jeden ze sposobów: instalacja w ramce, mocowanie za pomocą profilu, średnik punktowe, specjalne zaciski. Podczas instalowania płótna w stalowej ramie. Ogrodzenia na szklany balkon są sprzedawane przez gotowe zestawy, a ich instalacja nie wymaga specjalnych umiejętności i profesjonalizmu od wykonawcy. Ceglany i napowietrzny beton. Parapet ogrodzenia cegły, betonu i kamienia są silne i masywne. Mur z tych materiałów ma długie życie. Wygląd estetyczny jest wysoce odporny na wpływy środowiskowe. Jednak cegły i napowietrzny beton mają w szczególności wady. Zastosowanie ceglanego muru do stworzenia ogrodzenia balkonowego w budynku mieszkalnym koniecznie wymaga koordynacji z technologiem. Cegła można zastąpić lżejszymi materiałami blokiem piankowym. Wysokie zużycie mieszaniny podczas układania cegieł, wysoki koszt materiału budowlanego. Brick fence wymaga profesjonalizmu od wykonawcy. Do układania ogrodzeń często stosuje się cegłę ceramiczną prasowania z tworzywa sztucznego, która ma niską przewodność cieplną. Za pomocą takich cegieł można zmniejszyć grubość i wagę murarstwa o dwadzieścia pięć procent. W niektórych sytuacjach użycie cegieł do zakończenia balkonu staje się koniecznością. Metalowe ogrodzenia balkonowe Metal Procje są najbardziej popularne. Są one wykonane z różnych profili metalowych, zwykłe zbrojenie stalowe, rury o różnych średnicach, liściaste i pasujące części o nietypowych kształtach. Najczęściej używane są ogrodzenia, aluminium i jego stopy, stal nierdzewna, wykute elementy metalowe. Profile aluminiowe w przypadku poręczy są one poddane przetwarzaniu galwanicznym, nikielowanie, chromacja i Podczas montażu ogrodzenia aluminiowego nie można zastosować spawania, w przeciwnym razie wysoka temperatura zniszczy powłokę galwaniczną. Możesz użyć gwintowanego połączenia dekoracyjnego nakrętki wynikającego z frezowania i obracania. Umiejętność wykonawcy i produkcja aluminium zbudują tradycyjne i niezwykłe formy ogrodzenia z prostych profili. Stalowe ogrodzenie balkony wyglądają bardzo nowocześnie i mają następujące zalety: siła i trwałość, odporność na atmosferyczne wytrącanie. Średnik nie potrzebuje specjalnego przetwarzania i opieki, powierzchnia materiału zachowuje początkowy połysk podczas całego okresu operacji. Średnik ogrodzenia nierdzewne balkonu mogą mieć polerowaną lub wypolerowaną powierzchnię. Projekt wygląda spektakularnie i stylowy, wydaje się przestronny, lekki i nieważki. Ważny. Metalowe kraty ogrodzeń balkonowych nie chronią przed wiatrem, kurzem i nie zapewniają izolacji przed wścibskimi oczami. Ponadto ogrodzenia z dużą liczbą elementów poziomych są dla nich niebezpieczne, mogą wspinać się na dzieci. Faktyczna opcja kute ogrodzenia balkonowe, podając fasadę budowy wyrafinowania i arystokracji. Najczęściej takie sieci są używane do domów wiejskich i domków. Gięte elementy metalowe są uzyskiwane przez zimne i gorące kucie za pomocą różnych urządzeń. Projektując projekt balkonu, konieczne jest przestrzeganie wymagań bezpieczeństwa, aby użyć ogrodzeń gromadzonych przez spawanie. Instalowanie kutych ogrodzeń własnymi rękami. Do produkcji kute ogrodzenia stosuje się stalowe pręty kwadratowe, okrągłe i prostokątne przekrój. Technologię samej produkcji ogrodzenia można podzielić na kilka etapów, niezależnie od tego, czy produkt jest wytwarzany niezależnie, czy na zamówienie. Konieczne jest wcześniejsze przygotowanie miejsc do ustalenia konstrukcji. Lądowanie znajduje się na podstawie balkonu i po obu stronach ściany. Aby to zrobić, podczas budowy domu wzmocnienie lub stalowa wynajem jest wyposażony w muru. Liczba punktów fiksacji zależy od nieporęcznej i długości kutych sieci. Ważny. Przed zainstalowaniem ogrodzenia balkonowego w budynku mieszkalnym musisz sprawdzić stan hipotek. Jeśli lądowanie jest zgniłe, ich ponowna instalacja będzie wymagana. Podczas instalacji należy przestrzegać zasad i norm bezpieczeństwa. Dwukropek przestrzeń pod balkonem musi zostać uwolniona od niebezpiecznych rzeczy i przedmiotów. Zgodnie z balkonem konieczne jest zainstalowanie znaków ostrzegawczych. Ogrodzenia dla placów budowy można wynająć z organizacji specjalizującej się we wdrażaniu instalacji i prac budowlanych. Przed wykonaniem prac instalacyjnych wskazane jest powiadomienie wszystkich sąsiadów i poproszenie ich o usunięcie łatwopalnych obiektów z balkonu.
Podczas instalacji w gorącym sezonie należy ją kontrolować, aby pod balkonem nie było gałęzi i suchej trawy. Instalacja Q T ogrodzenia na balkonie. Wideo jak zrobić drewniane ogrodzenie wykonane z drewna. Instrukcja wideo drewniane ogrodzenia balkonów, werandy i otwartych tarasów pozwalają wdrożyć ekskluzywne rozwiązania w architekturze fasady budynku i nadać domowi stylistyczny urok. Produkcja i instalacja ogrodzeń drewnianych najlepiej powierzono profesjonalistom. Master będzie w stanie dokładnie obliczyć maksymalne obciążenie parapet i zbudować bezpieczne ogrodzenie. Produkcja i instalacja ogrodzeń drewnianego balkonu w stylu Huffer. Wideo różne stylistyczne roztwory płotów balkonowych. Zdjęcie. Rozwiązanie dla miniaturowego balkonu sztuki. Fasada jest specjalnym kontrastem uroku białej dekoracji ściany i czarnego metalu. Drewniane ogrodzenie balkonu w stylu skandynawskim. Ogrodzenie balkonowe w minimalistycznym stylu. Połączenie metalowego płótna i profili. Szklane ogrodzenie francuskiego balkonu. Fronty wykonane z drewna, pomalowane na szaro, podkreślają elegancję i elegancję na zewnątrz domu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, ogrodzenie balkonu dwadzieścia sześć kropka zero siedem dwa tysiące piętnaście. Anonimowy ogrodzenie balkonu ma trudności z dostępem do budynków mieszkalnych. Aby nie wpaść w nieprzyjemną sytuację z tragicznymi konsekwencjami i stratami osoby pracującej. Do celów bezpieczeństwa istotne jest korzystanie z usług Auto Extension na h t t p dwa kropek slash slash w w w kropka akmech ru slash htmlpages slash show slash main slash arenda wyżki. Technika ma niezbędny sprzęt do bezpieczeństwa pracy ludzi. Dokładność pozycjonowania strzałki i niezawodność projektowania kolebki auto. Leasfes pomoże Ci rozwiązać problem budowy. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, ogrodzenie balkonu dwadzieścia sześć kropka zero siedem dwa tysiące piętnaście. Anonimowy ogrodzenie balkonu ma trudności z dostępem do budynków mieszkalnych. Aby nie wpaść w nieprzyjemną sytuację z tragicznymi konsekwencjami i stratami osoby pracującej. Do celów bezpieczeństwa istotne jest korzystanie z usług Auto Extension na h t t p dwa kropek slash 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 www, akmech. Rus slash html pages slash show slash main slash arenda autowyżki. Technika ma niezbędny sprzęt do bezpieczeństwa pracy ludzi. Dokładność pozycjonowania strzałki i niezawodność projektowania kolebki auto. Leasfes pomoże Ci rozwiązać problem budowy. Ogrodzenie balkonu ma trudności z dostępem do budynków mieszkalnych. Aby nie wpaść w nieprzyjemną sytuację z tragicznymi konsekwencjami i stratami osoby pracującej. Do celów bezpieczeństwa istotne jest korzystanie z usług Auto Extension na H T T P dwukropek slash slash www, akmech. Ru slash html pages slash show slash main slash arenda autowyżki. Technika ma niezbędny sprzęt do bezpieczeństwa pracy ludzi. Dokładność pozycjonowania strzałki i niezawodność projektowania kolebki auto. Leasfes pomoże Ci rozwiązać problem budowy. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.